No puszuj! No puszuj! No hrasuj! No puszuj to błagam, kurwa, mastera! Co jest nie tak? Co jest nie tak? Kurwa? Dlaczego mój Swain ma mastera? Jak można mieć jego będąc w masterze? Czekaj. Ale kurwa, że ty nie masz subika? Wariatini, weź zostaw. No zostaw. Ale fryz dzisiaj. Siema, siema. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządeczku, widzowie.
Dzisiaj winstreak, enemy botlane będzie z Ukrainy slash autofill. Twój strzelec będzie dobry, a jungler będzie patchował w bota, więc rób slow push into dive na chacie. Wygrasz wszystko, ale nie schrowuj enemy w jego może zrobić jeden v dziewięć.
Jest, dobry A D. Jezu, on zleca jest. Ja zjebałem kuni, odfleszowałem. Co robi Rel? Rel troluje, Rel trolling. Nice, flashuj, jedź! Nice, k***a, good def jednak, git. E, także Byniu dobrze u mnie, dobrze u mnie. Masz coś? <laughs> Tutaj, k***a, Rel! Tutaj! Śmieciu! Boże, maluszku. Boże, dzieciaczki, no z czym do ludzi, z czym do ludzi? Ale jestem k***a, dobry. O, ale weszła. <laughs> Ale tu jest engage. G G! Mówiłem, że nie da się bać! Nie da się bać! Pierwsza gra dnia wygrana w piętnaście minut, widzu! Kaseko to A I, on nie streamuje od roku. Sztuczna inteligencja nauczyła się jego streamów na pamięć i opowiada w jego stylu i puszcza eta Halloween Rave Mix. To jest W O D. Jestem nagrany. Ty, ale mental good defów jest całkiem niezły, bo mimo że intujesz jak szmata, to chociaż masz mental, że to było dobre, co zrobiłeś, mimo że było najgorszym zagraniem, jakim człowiek może pomyśleć, mental jest utrzymany, więc jesteś geniuszem? Kionach, wytłumaczę ci to najprościej jak potrafię, bo siedzisz w goldzie, mój maluszku, drogi słodziaku. Ej, ty nie zdajesz sobie sprawy, kiedy śmierć na saporcie jest dobra. Na saporcie giniesz dużo razy. Czy to, jeżeli enemy A D carry straci creepy jakiekolwiek, musisz ocenić, co ma po prostu większe value. Tu bierzesz Drake'a, tu masz presję na mapie, tu masz y, deep wardy na T P, tu masz w ogóle jakieś kille po drugiej stronie mapy, coś robisz, ty oddajesz mi golda. To jest bardzo dużo czynników, na które wpływają good defy, ale ty możesz tego nie wiedzieć i y, gaslightujesz się tylko i wyłącznie tym, że to, że, że ja się tak gaslightuję, ale to ty się gaslightujesz. Ty, podoba mi się ta Ashe. To to nasze? Wykrzyknik lobby? Nie ma lol prosa, może offrola? I like Crampy? A to nie jest ten? Cookie LOL! To Cookie LOL!
Ahri flash charm robi, ale ja reaguję, bo jestem najlepszy w tę grę.
Hej Kaseko, tu Finaru Flash.
Hej.
Chciałem cię przeprosić, bo wiem, że potem płaczesz po streamie. Z tym, że wyglądasz jak ukraiński menel. Nie przejmuj się, każdy z tego wyrasta, kiedy wyprowadza się od starej. P S pozdrów mamę. Po to miało się wysłać na P W.
Pozdrawiam również.
Tato, wróć do domu. Tęsknię za tobą, nie lubię wujka Saszki, który przychodzi do mamy.
Diana jest człowiekiem. Gramy z Dianą. No kur... mać! Tankuj! Ale useless jestem Vlad, kur... Jak to on jest z Ukrainy, kur... Hashtag E U N. No, z Ukrainy dostałem Vlada dzisiaj, a co u was? O. Top gap! No zawsze top gap! Nie mam solo linii, stary. It's over. Jesteśmy minus w C S-ach. Renekton jest tak k***a, znak większości Ambessa. Ahri to już k***a wygly, tylko Diana jest człowiekiem u mnie. Dwa Drake'i mają, k***a, it's over. Modlę się? No dzisiaj k***a, poniedziałek, wczoraj niedziela i oczywiście, że się modlę.
Ojcze, chciałbym Cię kochać, jak Cię kochają wszyscy aniołowie i święci. Ratuj duszę, Ojcze, chciałbym Cię kochać.
Dobra, p***oj się pomodliłem, gramy dalej. Ja dole. Nie chciałem zabrać shutdowna. A może i lepiej, że zabrałem? Nice, brawo, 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 super, winable, winable, winable. Can win, możemy wygrać, widzowie. Grasz? Grasz? Baron, please. Nie gin, Diana, błagam. Nie. Kur... no zabij Bel'Veth! Nice! Dobrze, nie mogą. O, it's fine, przynajmniej nie mogą Barona, ale gdybyśmy k***a, nie odjebali, to my byśmy zrobili Barona! Na Sura! Nice. Nice, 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 nice! G G, I got flanked. Nice Baron, nice flash, nice cool. O, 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 o.
Vlad? Vlad? Machnął! Nice! Nice! Grać, kurwa mać! Odbijam się. Byłem na dnie, już tam nie wrócę. Kojarzysz, jak Quebo nawijał? Sprawa rank jeden.
Z tej strony Gruby Kluseczka. Dzisiaj chcę zrobić przeróbkę
Growy kluseczka, jaki klasik!
piosenki pod tytułem Apple Pen i chcę wsadzić ten długopis w to jabłko. Wbi mam, wbiję długopis w to jabłko. Duże. No i Apple. O Boże. Pen. Apple.
Apple.
Apple Pen. Dobra. Więc to na tyle w tym odcinku. To na tyle w tym odcinku. Gruby Klucha żegna się z wami.
Cześć, to jego kanał? Gamer Pets? No nawet on skrzynki C S G O Opening, nawet on się sprzedał. Układ taneczny.
Todos están de acuerdo siempre es que yo soy la mamá mala de España. Mala la mamá, mala la mamá. Mala la mamá, mala la mamá.
Ty jesteś chory psychicznie, tak, i przysięgam.
Привіт, мене звуть Конрад Шевчак. В інтернеті мене називають Kaseko, і я з України. Привіт.
Ja z Ukrainy, ja z Ukrainy! Przychodzi k***a, apostoł Jan do Pana Bo Jezusa, nie? I mówi, ty Jezu, a ty po ile łowisz ryb, nie? On mówi, ja po stołowie, nie? Beka! Sprawa Naruto. To kurwa nawet nie jest Naruto. Młody wybraniec rank jeden. To ja. Złe. Ocenka Rizu. Siema szeregowy. To Julia? Żugaj?
Нет, ну слава богу, что ты пишешь?
Em, a czy mógłbym e, ciebie prosić o numer telefonu?
Э, но сейчас.
Aha. Czytałem z ruchu ust. Mam chłopaka, powiedziała. Patrz. Patrz. Ja już to na pamięć znam, kurwa. Ja sad, sad dla ciebie, maluszku. Laski t***y, jak wy... Zobacz, ale zobacz, ale zobacz, ale zobacz! Jak kurwa wyciszyła, żeby stulejarze na czacie nie słyszały, żeby donatowały dalej. Skurstwo. Ja otwarcie mówię, że jestem g***em i mógłbym być jednym z was, jakbyście wysłali mi subika i pięć złotych donata. G G. G G. O, zmutował się mój już.
Winable, winable, winable. No puszuj! No puszuj! No hrasuj! No puszuj to błagam, kurwa, mastera! Co jest nie tak? Co jest nie tak? Kurwa? Dlaczego mój Swain ma mastera? Jak można mieć jego będąc w masterze? Ty gównem jesteś! Za jakie grzechy ja tu gram? <laughs> Ja dole! Nie gadaj! Kurwa, gdzie ja gram? A, akurat flash mi wstał, powinienem odflashować. Wygląda git póki co ta gra. Ja. Mogłem F Janę użyć. Janna ma już szósty level, przecież Experience, Experience jest tak k***a spier... w tej grze. Ja sobie wyobrażam, jak minie piętnaście lat, będę miał czterdzieści lat, k***a, będę siedział przed tym kompem i pick me lulu, bro. <laughs> I krzyczał, odchodiaczek, odchodiaczek. Dobra, dawajcie Fefa, k***a, oponenty, już! F F for fate! Surrender, you can't win! The enemy is best Lulu Indonesia, hello! Ten remix to w ogóle chyba progra, wiesz? Ja chcę zobaczyć, jak on wygląda. Gościu, co mi fleszuje na, na linii. Ta, no ten gościu ci fleszuje, k***a, bo wave'a dopuszowujesz. Ale machnęła, ty. Hi, Lilia. Hi, Lilia. <laughs> Ale ją przeleciał. G G! Szybko wychodzę, żeby nie grać z tymi kur... już nigdy więcej. O kur... Co ty wysyłasz?
Swoimi mieszkam, patrz, zaraz ci starego zawołam. E, menelu jebany!
<laughs> Okay, this is good.
Tylko chodzi o to, że chciałem sobie po prostu też coś tam, wiesz, no, no na drugim koncie wbić po prostu. Ja mam tylko siedem wszystkie w Ironie, bo grałem na jednym koncie i wszystkie mi nie dość, że to były Silver, to Silvera szybko do Irona te placementy pospadały. Wiesz co chodzi, jak nie grasz. I się pozerowało wszystko.
To, wszystkie tam w Ironie, ale jedno w diaksie na duo z Rybsonem. Jedno mam w diamencie takie. Solo wbiłem.
Cześć Karolinka. Trzy piki mi w***ali, rozumiesz to kur... Ej, ale to jest weird as...
<laughs> Snajpią w diaksie!
Wszystkie trzy moje najlepsze piki, którymi gram praktycznie. Ej, ale już bez kapy całkiem mówię, no nie?
Jestem przekonany, że enemy w lobby pisze tak. Enemy, y, Mamon, Twitch T V Mamon, look, y, go ban Nautilus Leona Amumu. He is best support Polish, he smurfing hard. Rozumiesz? Ty, widzu, ale tak nieironicznie, Mamon ma diament na łeście. Ty masz silvera na iście. Przecież ty mógłbyś mu te nogi pucować. O ile ma, nie jestem pewny. Mógłbyś je ku... głaskać tam, ku... lizać i całować, żeby cię skerował. Ty maluszku z silverka.
Cinkrof mi się najlepiej gra, bo jak jego name zobaczę, on to człowieku piątka nam potem siedzi na
Kurwa, czemu jak widzę Mamona na Yumi, to jeszcze nie ma żadnego wariata na czacie, który napisze: a czemu nie kupujesz butów, bo nie masz nóg? <laughs>
linii.
Mi kiedyś po operacji w okolicach kręgosłupa przepisali fentanyl w plastrach pod język, generalnie nie polecam. Powoduje halucynacje wzrokowe na tyle silne, że widziałem mamona stojącego o własnych nogach.
Dobra.
Nie bierzcie gówna widzowie, to gorsze niż kraksat.
Niemożliwe.
Ale frajer. Jak można być takim nowym? sto osiemdziesiąt rank. Dzieciak.
Jestem tak nisko, że czekolad próbuje, kurwa, mnie zwyzywać. Pojemie.
Jak tam bilans z
Wiesz, że on wygrywa, ja p***ę, jako P S Midrola. Co to kurwa jest, Lulcia bot? W dzisiejszym dniu bilans wyniósł minus sześćdziesiąt trzy L P. W dzisiejszym dniu bilans wyniósł minus sześćdziesiąt cztery L P. W dzisiejszym dniu bilans wyniósł minus trzydzieści L P. W dzisiejszym dniu bilans wyniósł zero L P. W dzisiejszym dniu bilans wyniósł sto dwa L P. Przecież ja, k***a, ja od tygodnia spadam. Ja od tygodnia k***a. Ale syrenka. O kur... ale syrena. <laughs> Spadł. Kto by chciał kurwa polizać stopy takiej gotki alternatywki osiemnaście plus czarnowłosej?
Otwórzmy dach, będziemy się kochać, niebo pełno od gwiazd, a ty w moich ramionach.
Piękna i z dobrym gustem muzycznym, no ideał.
Otwórzmy dach.
Kto by się, ta wredna siedem, kto by się z nią zapoznał, pisze jeden. Przyszła mama, siedemnastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego, czekamy. Przecież to już był siedemnastego czerwiec. To na co ku... czekamy? Wredna.
Zapomnij o byłym i obecnym, to ja będę twoim następnym.
Czy samotna mama, czy nie?
Są pewne historie, do których wracać nie lubię. Najpierw odebrali jedno, potem odebrali drugie.
Pytają, czemu znowu wali ziołem na klatce. Pytają, czemu każdy mój znajomy to gangster. Tu ma dziary na łapie. Ciekawe, skąd te siano, pewnie to jakiś kartel.
Fajna, fajna pani, ale ja bym się z nią nie zapoznał. Romantyk. Sorry, stary, nie zadzieram, nie zadzieram. Jak tam bilans wczoraj? Mama Marcelka, tyle ci powiem.
To nie nos, to jest kino, ziomek.
<laughs> Top trzy nokauty we Frika.
O! Oj! Oj! Spokojnie.
Po czasie doszło!
Do narożnika, do narożnika.
Stary, to jak w anime!
Li, yy, rundy.
Jak w anime! Po czasie, ku... wiesz.
O! Oj! Oj! Spokojnie. Do narożnika, do narożnika.
<laughs> Silne.
Ale mnie power wziął po tym piwie.
<laughs> Dawid Jasper jest taki słodki, ku... Dobra, muszę montaż z Dawidem Jasperem zobaczyć.
Lefoda? Chyba ci, kolego, chodzi o Left cztery dwa dwa. Mogę ci kupić, ja też sobie kupuję. Jutro. Jak mam dwieście złotych i uzbieram teraz pieniądze następne i dodam te pieniądze z, z, z tej kwoty do dwustu złotych, to będę miał trzysta złotych. trzysta złotych, bo to normalnie mózg hajcuje. Hajcuje mózg.
Pierdolisz, zamknij się.
<laughs> Mam Naila na Malfajcie i Spartakusa na Jonę, znowu moich kolegów. Na Szygendę gram. Szygenda z nich zmienił. He. Gram z Jezu, więc playable. Bot dobry, ale reszta... A to jest, to jest ten Jax, no, co dwa na osiem wtedy zrobiliśmy. Jak tam bilans wczoraj? I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. It's over, it's over, it's over, it's over. G G, G G. Szczerze, ten śmieć śmie pingować, k***a, jak spalił dwa summonery level jeden, to się dało. Dobry jest ten Jezu. Najlepszy w tej drużynie.
Jak bilans z przedwczorja.
Nice team!
Nie przejmuj się tymi hejterami, chuj w ten bilans. Dzisiaj jest dzisiaj.
Nice, nice!
Skup się.
Nice, ale amator na dżinie. Dobra, free winos, widzowie. G G! Bot, better bot, better bot, better bot, better bot, better bot, better bot.
<laughs> Ale słodziak Pike!
Don't tell anyone, but I love hugs. Hey. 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 Hey! Huh? I won't lose you, Book. Not after losing Master. Where's my fishy, fishy fish? Or my dishy, dishy, dish? I tried your thing, Book. Now let's try my thing. Napping.
Kurczę, mam takie gainy plus osiemnaście, ja muszę wygrać jeszcze dziesięć gier, żeby odbić to wszystko. Muszę dziesięć winstreaka za... Ale tak szczerze, dziesięć winstreaka to easy do zrobienia. I co?
I go to trees.
zero trzy zero? zero trzy zero!
I can tell you wanted a brave and powerful warrior by your side.
Kaseko zero trzy zero! <laughs> Kaseko zero trzy zero!
Here we go.
<laughs> Thank you for L P! Thank you for L Ps!
But this is embarrassing.
To dobry pomysł, jak dziewczyna mnie pyta o zawód, żeby powiedzieć, że powiem, ale jak mi cycki pokaże. A po co ci kurwa? Po co ci widzieć cycki dziewczyny? Tak szczerze, poczujesz się kurwa lepiej? Stary, pomyśl sobie, że mógłbyś zamiast tego zobaczyć plus dwadzieścia L P. A tu masz obok kurwa zdjęcie cycków. No bądźmy kurwa szczerzy, no. To cycki są temporary. Bro, konia se zwalić, se kurwa wal do pornola. Ale w Q, żeby nie waste'ować czasu. <laughs> Jak będziesz grindował, ale w Q. Kocham was niesamowicie, buźka dla was, dziękuję z całego serduszka maluszki, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. E, dziękuję za każdego subika, donata, followa, dziękuję, że byliście. Trzymajcie się, życzę wam spokojnej nocy, śpijcie dobrze.